Po naszej interwencji Inspekcja Ochrony Roślin ukarała firmę jedynie trzystozłotowym mandatem i zmusiła do zmiany etykiety. We Francji za wprowadzenie klientów w błąd sąd ukarał dystrybutora Roundupu grzywną w wysokości piętnastu tysięcy euro.
Dzień dobry, firma Monsanto Polska.
Dzień dobry, kłania się Grzegorz Kuczak, Telewizja T V N. Szukam kontaktu do osoby odpowiedzialnej za kontakty z mediami.
No, w tym momencie ta osoba jest nieobecna w biurze, ani w dniu jutrzejszym, ani dzisiejszym, także dopiero po weekendzie.
A kto to jest? O kogo mam pytać?
Mhm. Pani Ela.
Elżbieta.
Zależałoby mi na tym, by móc z Państwem porozmawiać o działalności na terenie Polski.
Nie możemy wystąpić w tym programie, bo nie mamy osoby odpowiedzialnej, która zajmuje się tym tutaj na terenie Polski.
No ale chyba, ale chyba może ktoś z Państwa firmy otrzymać jakieś pełnomocnictwo, czy też zgodę na udzielenie informacji.
W Polsce nie mamy takiej osoby, tylko za granicą praktycznie
No tak, ale sprzedajecie cały czas środki ochrony roślin. No właśnie, to z kimś takim, kto jest zorientowany w tych środkach.
sprzedajemy, tak. No to pani
Katarzyna, słucham?
Chciałem porozmawiać z kimś, kto się zajmuje u Państwa środkami ochrony roślin.
My w tej chwili nie możemy osobiście takich e, informacji udzielać.
Mhm.
Dobrze by było może tutaj e, z, z dyrektorem naczelnym też, żeby mieć go tutaj.
A kto, kto, kto jest, kto jest dyrektorem naczelnym?
W tej chwili jest pani Agnieszka.
Dzień dobry, firma Monsanto Polska. Już czy mogę pomóc?
Czy ja mógłbym się skontaktować z panią Agnieszką?
Tak? Tak, już chwileczkę. Ym, tę informację, że nie jest w tym momencie osiągalna.
A kiedy mogę liczyć na jakiś, na jakiś kontakt z Państwa strony?
Także
Bo usiłuję się skontaktować z Państwem już od kilku tygodni.
no nie mogę panu nic obiecać ani nic zagwarantować. No skontaktujmy się z panem.
Firma Monsanto, która ma dziewięćdziesiąt procent rynku transgenicznych upraw na świecie, w samym dwa tysiące ósmym roku wydała na lobbying nie, niecałe dziewięć milionów dolarów.
Mówi się, że nie ma alternatywy. Jeżeli w Polsce wprowadzi się zakazy związane z G M O, to produkcja zwierzęca w Polsce podrożeje, konsumenci nie będą w stanie kupić, będzie drożyzna.
Wie pan, to jest lobbying. To jest lobbying.
Silny.
Silny lobbying. Widzi pan przecież ta pani w bluzce, yy, która jest z ambasady amerykańskiej.
Mhm. Ta pani?
Oczywiście. To co pan chce jeszcze więcej wiedzieć, jak pan mówi wprost.
Część naukowców uzyskuje dane, które mówią, że ta żywność, ta czy ta pasza dla zwierząt może być szkodliwa, a konsekwencje mogą być później. Na przykład młodzież, która będzie jadła dużo produktów zawierających soję modyfikowaną czy kukurydzę, może mieć problemy na przykład z płodnością w przyszłości.
Zasypuje się nas produktami, które mają w składzie y, substancje konserwujące, środki barwiące, organizmy modyfikowane na przykład.
Poważnie?
Tak. Lecytyna sojowa. Dla mnie jest to trochę oburzające, ponieważ y, chciałabym coś kupić, co y, jest zdrowe, a te produkty w większości zawierają y, substancje, które są nieprzebadane, tak? W związku z tym ja nie wiem, jak moje dziecko może na to zareagować. Nie chcę ryzykować.
Kilka krajów Unii Europejskiej wprowadziła moratoria na uprawy genetycznie modyfikowane.
Tak, w Europie coraz więcej mówi się o potrzebie produkowania zdrowej żywności. Nie żeby naprodukować dużo byle czego albo wręcz szkodliwego dla zdrowia.
To jest, proszę Państwa, projekt ustawy. Tak to wygląda. Opiniowałam tę ustawę i przepisy wykonawcze. I z całą odpowiedzialnością twierdzę, że ta ustawa jest zła dla Polski. Polski rząd deklaruje, że chce, żeby Polska była krajem wolnym od G M O, a z drugiej strony w jakiś taki schizofreniczny sposób proponuje ustawę, w której zgadza się na komercyjne uprawy genetycznie modyfikowanych roślin. Pytanie dlaczego?
Jest wielki nacisk na Polskę. Takie koncerny jak Monsanto, czy Syngenta, czy DuPont, one prą do tego, żeby swoich produktów jak najbardziej i najszerzej wprowadzić w świat, bo oni na tym zyskują.
Rolnicy, którzy skuszą się na uprawy roślin modyfikowanych genetycznie, będą musieli kupować środki chemiczne przeznaczone dla takich roślin. Inne środki mogą być nieskuteczne. Dla niektórych firm agrochemicznych oznacza to wymierne zyski. Dlatego od kilku lat zabiegają o takie zapisy w polskim prawie, które ułatwiłyby sprzedaż i uprawę roślin genetycznie modyfikowanych.
Mówi się, że nie ma alternatywy. Jeżeli w Polsce wprowadzi się zakazy związane z G M O, to produkcja zwierzęca w Polsce podrożeje, konsumenci nie będą w stanie kupić, będzie drożyzna.
Pan, będąc wiceministrem, będąc doradcą prezydenta, spotkał się z takimi działaniami, które by miały pana przekonać do, do G M O?
Do mnie nie docierały bezpośrednio firmy, ale na przykład interwencje ze strony ambasady Stanów Zjednoczonych. Były ze mną, zresztą to samo wiem, że z obecnym ministrem rolnictwa, z jego zastępcami, pracownicy ambasady amerykańskiej się spotykają, przekonując do tego, że technologie stosowane przez firmy amerykańskie, przede wszystkim przez Monsanto, są bezpieczne, że nie należy wprowadzać żadnych ograniczeń, bo jest to nielogiczne, nienowoczesne, a oprócz tego przeczy zasadzie wolnego handlu i dobrych stosunków ze Stanami Zjednoczonymi.
Wie pan, to jest lobby. To jest lobbying.
Silny.
Silny lobbying. Widzi pan przecież ta pani w bluzce, yy, która jest z ambasady amerykańskiej.
Mhm. Ta pani?
Oczywiście. To co pan chce jeszcze więcej wiedzieć, jak panu mówię wprost.
Dzień dobry. Czy ja dobrze kojarzę? Pani z ambasady?
Jestem tak naprawdę dzisiaj wyjątkowo jako, jako, jako szary obywatel. Chciałem zobaczyć po prostu, jak będzie wyglądało przesłanie.
A. No i co pani o tym wszystkim sądzi?
Dopiero początek.
Pani dziś kogo reprezentuje?
Dlaczego dziś ambasadę amerykańską?
A, ambasadę amerykańską. Nie, bo ostatnio jak pani była, to, to mówię pani, że prywatnie.
Nie, to byłam jako ja, jako ja, dlatego że, że tak powiem, nie było zgłoszeń instytucji, że tak powiem, dyplomatycznych, w związku z tym, ponieważ mnie to ciekawi ogólnie, to, to, to że tak powiem, była.
Hmm. A ambasada jest jakoś zainteresowana tym, co się dzieje wokół tej ustawy?
Jest ze względu na to, że po prostu interesujemy się rolnictwem, a jest to coś, co wpływa bezpośrednio na rolnictwo.
Hmm. Ja nie znam przedstawicieli firm biotechnologicznych. Czy ktoś w ogóle tutaj reprezentuje dzisiaj na tej konferencji przedstawicieli biotechnologii?
Tak. Zaraz, tu jest pan, już widzę go tu. Widzi pan tego pana w czar...
A ten, a ten co pan wchodził. A.
Tak, to jest Robert Gabarkiewicz.
Robert Gabarkiewicz kieruje stowarzyszeniem G B E Polska, zrzeszającym firmy biotechnologiczne. Działa w Polskiej Federacji Biotechnologii, doradzającej ministrowi środowiska w sprawach G M O. Przez kilka lat był menadżerem w firmie Monsanto, która jest światowym liderem na rynku upraw G M O. Formalnie od roku nie jest z nią związany. Oficjalnie G B E Polska informuje o biotechnologii rolniczej w oparciu o rzeczowe i naukowe fakty.
Stowarzyszenie nie ma oddzielnego biura. Korzystamy z użyczenia firmy Monsanto, pomieszczeń biurowych.
Odpłatnie?
Nie.
W jaki sposób pan lobbuje na rzecz G M O w Polsce?
Ja jako przedstawiciel firm biotechnologicznych informuję społeczeństwo, w tym polityków, w tym dziennikarzy, w tym studentów, w tym, nie wiem, rolników między innymi, o, o tej technologii.
A jakie są wady tej technologii?
Ja nie widzę wad w tej technologii.
Jest to sprawdzona technologia wystarczająco?
Myślę, że tak.
Ja miałem okazję być w kilku stanach, w kilku uniwersytetach stanowych, również w Departamencie Rolnictwa w Waszyngtonie i muszę panu powiedzieć, że z bardzo szczerych rozmów z naukowcami amerykańskimi wynika wprost. Oni mówią tak, skoro Monsanto daje setki milionów dolarów na badania nad tym, to my te badania prowadzimy. I my nie jesteśmy do końca pewni, czy to, co wyhodowaliśmy, czyli rośliny odporne na Roundup, czy też na niektóre typy szkodników, czy to dla zdrowia człowieka jest dobre, czy nie. My tego nie badamy.
Tak mówią naukowcy.
Tak, my badamy to na poziomie rośliny i owada.
Czy skład białka, węglowodanów, innych substancji odżywczych w roślinie kiedyś człowiekowi zaszkodzi, my tego nie badamy.
You know, the first maize, the first G M maize containing an insecticide, the B T maize one seven six, that was authorized in Europe, was tested only on four cows during two weeks, and one cow was dying in between after the first week. And they removed the cow from the experiment and said with the three remaining cows. So we said it's not serious.
Ustawa o genetycznie modyfikowanych organizmach powstaje od kilku lat. Niedawno posłowie wprowadzili do niej wiele poprawek, które w praktyce mogą uniemożliwić uprawę roślin G M O.
Myślę, że jest niefortunny ten projekt, ponieważ jest niezgodny z prawem unijnym, wprowadzając po prostu zakazy i wykreślając całe paragrafy z, z projektu ustawy. Parlamentarzyści popełniają błąd, wchodząc w konflikt z prawem europejskim.
W jaki sposób?
Odbierają rolnikom możliwość wyboru technologii, którą mogą stosować na swoich polach.
Kogo to uderza najbardziej?
Co?
Pytam, ten zakaz w kogo najbardziej uderza Pana zdaniem?
W rolników. Myślę, że rolnikom zamyka, zamyka możliwość dostępu do nowoczesnych technologii.
A firmy biotechnologiczne, które to sprzedają?
Odcina jeden z rynków.
Ale co, nie ucierpią na tym, na tym zakazie?
Trudno mi powiedzieć.
Nawet jeżeli samo G M O okazałoby się kiedyś zupełnie nieszkodliwe, to co zrobić z tymi bardzo silnymi środkami chemicznymi, które używa się w przypadku tych roślin, bo one są odporne na te silne środki chemiczne. Nawet sami producenci G M O już w tej chwili nie ukrywają, że nie, nie spada zużycie środków chemicznych. Pojawiają się problemy, na przykład chwasty odporne na te środki chemiczne, bardzo silne środki chemiczne. Dawkę tej, tej chemii trzeba zwiększać, czyli zaczynają się pojawiać pytania, czy na pewno nie przedwcześnie wprowadzono te produkty na rynek.
To jest część tysięcy pszczół, które zginą. Za pół godziny, godzina te pszczoły wszystkie umrą. Były takie, takie momenty, że tutaj w pasiece było mi trudno chodzić, bo, bo pszczoły bym rozdeptywał.
Okazało się, że to była choroba, która jest chorobą układu pokarmowego pszczoły. A więc ewidentnie na skutek spożywania czegoś tam zatrutego, no pyłku czy nektaru z tych roślin, powoduje tą chorobę. No to ewidentnie to wiążemy z tym, że coś się w przyrodzie zmieniło, dzieje złego, że to już jest koniec, że to już za daleko poszła cywilizacja z tym wszystkim, czy z chemią, czy z innymi dziedzinami, bo giną pszczoły. Te pszczoły do godziny umrą. To już jest ich ostatnie minuty.
Chciałem kupić kukurydzę, tylko wie pan co, zależy mi na tym, żeby mieć pewność, że jest niemodyfikowana. Tu jest napisane, że jest niemodyfikowana genetycznie, ale...
Słynne G M O, tak?
No właśnie, no właśnie, no właśnie. Państwo macie jakiś certyfikat?
Chyba niestety trzeba wierzyć temu etykietom. Jak nie piszą, to, to nie wiadomo, no.
Czy pani może mi powiedzieć, czy to jest ze soi modyfikowanej, czy niemodyfikowanej genetycznie?
No one nie są z soi modyfikowanej.
No ale skąd ja mam wiedzieć? Jakieś certyfikaty wam chyba dają ci, którzy to sprzedają. Bo ja szukam, wie pan co, kotletów, burgerów z soi niemodyfikowanej.
Według mnie jest to niemodyfikowane genetycznie.
No tak, ale państwo macie jakiś certyfikat na to od producenta, że, że to jest niemodyfikowane, czy tylko tak na słowo mam wierzyć?
To znaczy, no ja rozumiem, ja rozumiem, o co panu chodzi.
Bo ja się trochę nasłuchałem teraz na ten temat i...
Powiem tak, no musiałbym pytać swoją, swoją kierowniczkę o to, czy my te dokumenty mamy. Na pewno te dokumenty są, ale na pewno to gdzieś mamy, bo nawet żadnego kierownika w chwili obecnej nie ma.
Z ostatnich badań Eurostatu wynika, że siedemdziesiąt procent populacji Unii Europejskiej boi się żywności transgenicznej.
I z tego powodu uważa pan, producenci nie chcą pisać, że coś pochodzi na przykład z modyfikowanej soi?
No generalnie to by była antyreklama.
Pan często y, testuje różnego rodzaju produkty, współpracuje pan też z organizacjami konsumenckimi za granicą. I jak tam to wygląda?
Ostatnio we wrześniu moja partnerska organizacja z Niemczech, Stiftung Warentest, zrobiła badania dwunastu produktów spożywczych na zawartość G M O.
Mhm.
Były to produkty bio i nie bio.
Tak?
I badania wykazały, że nawet produkty bio są zanieczyszczone G M O.